Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj chciałbym zaprosić Was do Psalmu sto czternastego, który brzmi tak. Gdy Izrael wychodził z Egiptu, dom Jakuba opuszczał lud obcego języka. Wówczas Juda stał się jego świętością, a Izrael sferą jego panowania. Morze spostrzegło to i uciekło, Jordan popłynął wstecz. Góry skakały jak barany i pagórki jak jagnięta. Co ci się stało, morze, że uciekasz, Jordanie, że płyniesz wstecz, góry, że skaczecie jak barany, pagórki, że jak jagnięta. Ziemio, zadrżyj przed obliczem Pana, przed obliczem Boga Jakuba. On zmienia skałę w jezioro, krzemień w źródło wody. Psalm ten jest pieśnią podziwu dla Boga, gdy Izrael wychodził z Egiptu. Wyjście z Egiptu było aktem odkupienia, y, które mamy w Starym Testamencie i ciągle y, należało o tym pamiętać. I ten psalm właśnie jest y, taką pieśnią pamięci tego, co Bóg uczynił dla Izraela, wyzwalając ich z niewoli egipskiej. My dzisiaj jesteśmy w Nowym Testamencie, w Nowym Przymierzu, w przymierzu z Panem Jezusem. Krzyż i pusty grób dzisiaj jest dla nas aktem odkupienia, zmartwychwstanie Pana Jezusa Chrystusa. My również jesteśmy wezwani, aby każdego dnia pamiętać o tym, co Bóg zrobił dla nas na krzyżu w Jezusie Chrystusie, aby nas wyrwać i wyzwolić od niewoli grzechu. Ten psalm również pokazuje to, że On, Bóg, jest Bogiem całej ziemi. Widzimy tutaj, co się działo, że morze uciekło, że Jordan płynął wstecz, że góry zaczęły skakać jak barany, pagórki jak jagnięta. Ten werset, ten psalm mówi nam właśnie o potędze Boga, że Bóg jest Bogiem całej ziemi i my dzisiaj powinniśmy pamiętać i być wdzięczni Bogu za to, co uczynił dla nas w Jezusie Chrystusie, kiedy wyrwał nas i wyzwolił z niewoli grzechu. Pamiętajmy każdego dnia w modlitwie, dziękując Bogu za to dzieło odkupienia, którego dzisiaj staliśmy się uczestnikami. Radości w Panu, pozdrawiam, do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.